Siemanko, z tej strony Adam i witam Was na kanale Zakręceni w Lewo. Niestety przez to, że mamy spotkania praktycznie codziennie, nie zrobimy live'a podsumowującego 13. rundę PGE Ekstraligi. Mimo to oczywiście tak Was nie zostawię, tak więc już teraz oglądajcie to podsumowanie w starym formacie, czyli filmu. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. A zaczynamy od Wrocławia. Co za mecz, co za powrót Stali Gorzów. Po 6 wygranych u siebie wszyscy zastanawiali się, jak pojadą na wyjeździe. I gdzie do 11 biegu wszystko wskazywało na to, że jednak będzie porażka i patrzyliśmy, czy Spartanie nie odrobią punktów do bonusa, wtedy jak Feniks z popiołu Stalowcy powstali i nie wzięli tylko bonusa, ale i pozostałe 2 punkty z Wrocławia. Brawo za super widowisko i emocje do końca. Wynik meczu 44-46 dla Gorzowa. Trener Stanisław Chomski przed spotkaniem mówił, że jeden punkt w tym spotkaniu może nie wystarczyć i musielibyśmy patrzeć na inne wyniki. Jedziemy po pełną pulę. Czy się uda? Zobaczymy. Ostatnio jeździliśmy tylko u siebie, poza Iversenem i Zmarzlikiem, którzy właśnie we Wrocławiu jechali w Grand Prix. I Stasiu dobrze wiedział, co mówi. Do tego szapoba za rezerwy, jak umiejętnie je robił. Swoją wysoką formę podtrzymali na wyjeździe Zmarzlik i Thompson, a fajnie dołączyli do nich Woźniak i Jack Holder, którzy w swoich pierwszych startach zaliczyli po zerze. Nawet Iversen w 3 startach robił dużo wiatru na torze i dowiózł też cenne 5 punktów. Tym razem nie pomogli juniorzy Stali, bo tylko 2 punkty, ale tym razem inni wzięli na barki wynik drużyny i udowodnili, że dopóki nie jest po 15 biegu i są szanse matematyczne na odrobienie, trzeba próbować. I na ich przykładzie widzimy, jak się udało. Trener Dariusz Śledź przed meczem ostrzegał, żeby nie dopisywać żadnych punktów, póki nie będziemy po 15 biegu. Potrzebna będzie determinacja i chęć walki, jeśli chcemy pojechać w playoffach. Gorzowianie są też bardzo zmotywowani i zobaczymy, jak to się potoczy. No i potoczyło się bardzo źle. Najgorzej jak mogło. Gdzie ta determinacja i jazda do końca uleciała? Nie wiem. Czy naprawdę Spartanie pomyśleli po 11 biegu, że już mamy mecz wygrany? Po spotkaniu rozgoryczenie w drużynie musiało być ogromne, bo na koniec w mix zonie na miejscu Spartan widzieliśmy tylko puste krzesło z leżącym na nim mikrofonem. Smutny to był widok. Mieli wszystko pod kontrolą i sam nie wiem, co się stało. To jest piękno żużla. Bardzo szybko można spaść z nieba do piekła i wrocławianie odczuli to na własnej skórze. Tylko Maciej Janowski pokazał, że jest w sztosie i jak na kapitana przystało, walczył do końca i pewnie nic nie może sobie zarzucić. Reszta? Chris Holder też swoje zrobił, bo właśnie tyle punktów tutaj przywoził do tej pory. Frigg znowu słabo. Maksym Drabik widać, że problem się pogłębia i w tym sezonie wszystko wskazuje na to, że lepiej nie będzie. Na pewno więcej trzeba wymagać również od Woffindena. Tajski w ostatnich 3 swoich startach 3 jedynki. Przy jego nazwisku na własnym torze wymagane jest co najmniej 10 punktów. Gleb Czugunow dobrze zaczął, ale bardzo źle skończył. Jak popatrzymy na ostatnią serię, to wszyscy Spartanie zawiedli. Pewnie pytacie, czy to oznacza koniec marzeń o playoffach. Na pewno są o krok od tego. Podsumowując, Cisza na stadionie po 15 biegu mówi wszystko. To nie miało prawa się stać, a jednak się stało. Wrocławianie próbowali w tym sezonie wszystkiego, by jechać o medale. Teraz to już nie do końca od nich zależy. Jadą jeszcze dwa mecze wyjazdowe. Najpierw do Grudziądza, później do Rybnika. I nie jestem wcale przekonany, czy do Grudziądza pojadą w roli faworyta. Natomiast historia Stali Gorzów robi się coraz ciekawsza. Zakończyli już fazę zasadniczą i od 7 meczy udowodnili, że zasługują na jazdę w finałowej czwórce. W tej chwili wskoczyli na drugie miejsce w tabeli. I teraz już tylko oczekują, co wydarzy się poniżej. Obojętnie co będzie, mogą być z siebie dumni. A to przecież jeszcze nie koniec tej hollywoodzkiej historii. I szybciutko jedziemy do Zielonej Góry. A jednak motomyszy to zrobiły. Nie dość, że wygrali, to pokazali bykom, że korona jeszcze nie jest na ich głowie. Wiadomo, że leszczynianie już przed spotkaniem mieli zapewnione playoffy, ale tak wyraźnej porażki nie zaznali od dawna. Motomyszy pokonały leszczyńskie byki 52-38 i tym samym bonus został w Zielonej Górze. Trener Piotr Baron przed meczem powiedział: myślę, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie. Zielona Góra potrzebuje punktów, tor jest fajnie przygotowany, to trochę jazdy powinno być. Mamy jeszcze trochę czasu do playoffów. Nie patrzymy, z kim pojedziemy, niech wygra sport, bo jak się kombinuje, to zawsze źle na tym wychodzi. No i praktycznie wszystkie słowa trenera się sprawdziły. Było ciężko i to jak. Wystarczy powiedzieć, że jedynym zawodnikiem byków, który zrobił dwucyfrówkę, był Emil Sajfutdinow. Piotr Pawlicki niestety obudził się za późno, choć do niego należały dwie akcje meczu. Koldi podobnie zaczął od 2-0, później dwa razy drugi. Najgorzej pojechał Smektała. Bartek coś ostatnio nie jest za szybki. Dominik Kubera, świeżo upieczony drużynowy mistrz świata juniorów, swoje zrobił. A i jak na debiut na tym torze Jamona Litseya, bardzo pozytywnie. Czy byki mają się czego obawiać? Peter w mixzonie powiedział, że okaże się w playoffach, czy to był prognostyk czegoś złego, czy tylko jednorazowa wpadka. Natomiast trener Piotr Żyto przed spotkaniem mówił tym razem: wracamy do opcji z Lindbeckiem. Nie chcemy powtórki z Gorzowa, do tego Predator dobrze spisywał się na treningach. Jak uda nam się to wygrać, to będziemy w niebie. A jak przegramy, to mamy duży problem. Chłopaki po Gorzowie obiecali, że będą w tym meczu u siebie wypruwać żyły, więc mam nadzieję, że uda się wygrać. No i się udało. Zawodnicy pojechali i wypruwali żyły, żeby to wygrać za 3. Można zapytać, panie trenerze, jak jest w niebie? Bo jako pierwsi od 3 lat sprzątnęli sprzed nosa bonusa bykom. Jak już było o Lindbecku, to może wynik szału nie robi, ale jest on swego rodzaju talizmanem. Poza tym Vaculik klasa. Podobnie Duzers. I drugi mecz z rzędu świetnie pojechał Jepsen Jensen, co przed playoffami jest na pewno dobrym prognostykiem. Protas jak nie upadek, to byłoby podobnie co do wyżej wymienionych kolegów. A showmanem i moim zdaniem riderem meczu powinien zostać Mateusz Tonder. Ale świetny występ młodzieżowca Motomyszy. Co za starty, brawo. Trochę słabiej Norbert Krakowiak, ale i on zrobił punkty, które pomogły drużynie. Podsumowując, Leszczynianie dostali porządny zimny prysznic. Czy to dobrze przed najważniejszą fazą sezonu? To się okaże.
Na razie został im ostatni mecz fazy zasadniczej u siebie z częstochowskimi Lwami, dla których to może być mecz o wszystko, ale byki nie będą chciały zanotować u siebie drugiej porażki z rzędu. A Falubaz na chwilę obecną jest dobrze. Na koniec pojadą do Lublina, pewnie łatwo o zwycięstwo nie będzie, ale nawet porażka może nie wyrzucić ich z playoffów. Mimo to Falubaz pojedzie tam mocno zbudowany tą wygraną i czemu by nie mieli zrobić fajnego wyniku w Lublinie. I przenosimy się do Grudziądza. I co żużlowe świry zakręceni w lewo? A nie mówiłem, że Grudziądz będzie rozdawał karty? A w sumie nie rozdawał, a zabierał punkty. Gdy już wszystkim wydawało się, że gołębie nie mają o co jechać, prócz honoru i nie zamieszają jeszcze bardziej w tabeli, oni to zrobili. Na tle bezbarwnych koziołków z Lublina to oni wyglądali tak, jakby walczyli o playoff. A czy to nie miało tak wyglądać po drugiej stronie? Same zawody? No co tu powiedzieć, tak naprawdę wiały nudą. Niby zawodnicy próbowali się napędzać po szerokiej, ale wielu mijanek z tego nie było. Ach, jak sobie wspomnę indywidualne Mistrzostwa Polski z Leszna. Dobra, ale wracamy do najlepszej ligi świata. Mecz oczywiście trzymał w napięciu i to do ostatniego biegu, w którym Artiom Łaguta wraz z Niki Pedersenem wygrali decydujące starcie z parą gości Mikkelsen-Hampel 4-2, czym przypieczętowali zwycięstwo Grudziądzan 46-44 i tym samym zapewnili gorzowianom pewny playoff. Menadżer Ziółkowski przed spotkaniem mówił, że stresu może nie ma, ale chciałbym, żeby to spotkanie zakończyło się jak w Lublinie, czyli naszą wygraną. Na tym torze po przebudowie tylko nasi juniorzy jechali i ciężko prorokować, ale próba toru coś nam powie. Co do Mikkelsena i ostatniej słabszej formy, to myślę, że to był wypadek przy pracy. I na koniec, jak zwykle dopytany, czy na playoff Jakub Jamróg czy Paweł Miesiąc, odparł: no dzisiaj pojedzie JJ, a mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Co do stresu, to teraz na pewno już będzie. Tak naprawdę nie zawiódł tylko Jarek Hampel, który wraz z juniorami ciągnęli za rogi koziołki. Grisha może też nie najgorzej, ale po nim spodziewałem się dwucyfrówki, podobnie jak od Mikkelsena. Najbardziej zawiódł Matej Zagar. Ten sam komandos, który jeszcze dwie kolejki temu był najszybszy w drużynie. Co się stało ze Słoweńcem? Nie mam pojęcia, ale od Grand Prix zgasł. JJ-a nie ocenię, bo dostał dwa biegi, 0 i 1 z bonusem. I co z tego, że juniorzy z Lublina pokonali tych z Grudziądza aż 8-1. To tylko pozwoliło nie przegrać znacznie wyżej. Natomiast trener Robert Kępiński przed meczem mówił, że spróbują wygrać te dwa ostatnie mecze i zrobią to dla kibiców. Co do składu na nowy sezon, trener mówił, że jeśli m.in. Buczek i Przemo pojechaliby tak jak rok temu, to chciałby ich mieć w swojej drużynie. Pytanie, czy wszyscy chcą w niej zostać. Poruszony został też aspekt Artioma Łaguty, że pomału Rosjanin dogaduje się ze Spartą Wrocław. Na to Kempes odparł, że oficjalnie nic ani on, ani klub nie wie, ale coś tam mu się o uszy obiło, że to właśnie Sparty jest najbliżej. A więc gołębie spróbowali i wygrali.
Dla kibiców, którzy swoją drogą bardzo ładny transparent wywiesili, wspierający całą drużynę. I popatrzmy, bez juniorów, z 3 punktami Buczka i 5 plus 1 bonus Przemka Pawlickiego, przy kolejnym dobrym występie trzech muszkieterów z Grudziądza, czyli Artioma, Nikiego i Kennetha, pokazali, że można. Oczywiście, że można. Artiom fruwał, Niki jechał jak o mistrza świata, Kenio swoje zrobił i bum! Trener Kępiński krzyczy do kamery, w końcu uśmiechnięty. I również z tego miejsca należą się brawa za postawę fair play i nieodpuszczanie tego spotkania. Podsumowując, Motor ostro skomplikował sobie sprawę i choć ostatni mecz ma u siebie z Zieloną Górą, to nawet wygrana za 2 punkty może okazać się niewystarczająca na playoff. A o punkt bonusowy będzie ciężko, bo wysoko przegrali pierwsze spotkanie. A Grudziądzanie? Skoro odprawili z kwitkiem Motor, to może powtórzą to samo z Wrocławiem. Co tu nam się w tym sezonie wyprawia? W fazie playoff na pewno mamy Leszno i Gorzów. O kroczek jest Falubaz, a czwarty do brydża? To chyba wróżbitę Maćka trzeba zapytać. I przenosimy się do Częstochowy. Nie, wróć, do Rybnika, gdzie gospodarze, czyli Włókniarz Eltrox Częstochowa, podejmował PGG ROW Rybnik. W Rybniku mieliśmy spektakl jednego aktora, a były nim częstochowskie lwy, które bez problemów rozgromiły rybnickie rekiny 30-60. Samo spotkanie nie było może mocno ekscytujące, lecz zdarzało się parę ciekawych akcji, głównie za sprawą Runego Holty, który odjechał najlepsze spotkanie w sezonie. Walczył jak za dawnych dobrych lat. Na plus też postawa Pawła Przedpełskiego, który w meczu zgubił tylko jeden punkt. Leon Madsen zanotowałby też dobry występ, gdyby nie zerówka, a Jason Doyle był klasą samą w sobie. I na takiego Doyle'ego czekano w Częstochowie, a niedosyt po meczu pozostawił Fredrik Lindgren, któremu mecz słabo wyszedł. Juniorzy też swoje dorzucili, głównie za sprawą Jakuba Miśkowiaka, który uzbierał 8 punktów, a Mateusz Świdnicki zdobył punkty tylko na juniorach. U gospodarzy nie szło praktycznie wszystko. Wszakże na pierwszą trójkę rekinów przyszło czekać do 10. biegu, a na domiar złego nie wygrali żadnego biegu. Najbardziej zawiedli ci, na których w Rybniku liczyli najbardziej, a mianowicie Kacper Woryna, który nie tak wyobrażał sobie ten mecz, i Robert Lambert. Lecz w sumie Lambo w tym meczu nie był tak wykorzystywany jak w poprzednich spotkaniach. Adrian Miedziński jeździł zaś bardzo chaotycznie, najwidoczniej nie mógł się porozumieć ze sprzętem. Na plus postawa Wacława Milika, który w miarę możliwości próbował walczyć z przeciwnikami i gdyby nie defekt, to on wraz z Sergiejem Łogaczowem odnieśliby biegowe zwycięstwo. A zostając przy Łogaczowie, to on był jedynym z ekipy, który był w stanie wygrać indywidualnie bieg, stając się najjaśniejszym punktem drużyny. A młodzieżowcy? Kamil Nowacki i Mateusz Tudzież starali się, lecz poziom rywali był po prostu za duży jak na ich umiejętności. Częstochowianie zrobili co musieli. Teraz decydujące starcie rozegra się w Lesznie z tamtejszą Unią. I na koniec lądujemy jeszcze raz w Grudziądzu.
Ostatni mecz w Grudziądzu odbył się w środę. Było to zaległe spotkanie 12. rundy PGG Ekstraligi ze Spartą Wrocław. Gołębie tym samym pożegnały się ze swoimi kibicami na ten rok. Niestety, po tym jak dzień wcześniej ograli Koziołki, to jednak Spartanie okazali się za mocni. I tym samym wrocławianie ratują jeszcze walkę o playoff. Mecz mimo że nie trzymał w napięciu do końca, to jednak mieliśmy naprawdę parę fajnych wyścigów. Głównie za sprawą gości i Dzika, bo Nicki Pedersen ostatnio wygląda, jakby przeżywał drugą młodość. Spotkanie zakończyło się wynikiem 36-54, a w dwumeczu 73-107 dla Wrocławia. Tak więc wszystkie punkty pojechały ze Spartą. Goście przed meczem nie chcieli komentować sytuacji, jaka miała miejsce po meczu z Gorzowem, mianowicie słynnego już pustego krzesełka. No ale dobra, pal licho. I jak to Holder powiedział, wiedzą, co trzeba dzisiaj zrobić. I zrobili. Tak naprawdę w drużynie Sparty tylko zawalił Maksym Drabik. Swoją drogą bardzo mi szkoda Torresa, bo gaśnie ten chłopak w oczach, a tu jeszcze zbliża się wyrok w sprawie afery dopingowej. Współczuję. Reszta ekipy świetnie i nie trzeba tu wyróżniać Magica czy Woffindena, bo i Gleb, Holder czy Freak wykonali swoją robotę na piątkę. Tym razem Spartanie nie popuścili w końcówce ciśnienia i do końca jechali bez odpuszczania. Gospodarze, no cóż, może to brak Kempesa na stanowisku trenera zdecydował o porażce. Oczywiście żartuję. Do tej pory trzech zawodników walczyło godnie, jednak dwóch to już nie da rady. Po raz który to już Artion jedzie kapitalnie i powiem wam, że cieszę się, że tak to się skończyło, bo jak czytałem przed meczem, że może Artion odpuścić trochę, bo jest blisko dogadania się ze Spartą, to już sobie wyobrażałem te wpisy, jakby miał słabszy dzień, czy jakiś dziwny defekt. Super, że wygrał Sport. W pięknym stylu również po meczu jeździł i machał do kibiców. Po prostu się z nimi żegnał. Piękny widok. A jeszcze większe brawa za mix zone. Ma jaja ten chłopak, powiedział prosto z mostu. Dziękuję za wspaniałe 6 lat, ale odchodzę. Brawo Artion. Drugi obok niego to Niki, który znowu jak dzik śmigał na torze przy Halera. A reszta? Chwila, jaka reszta? No może Kenneth Bjerre nie najgorzej, ale słabiej niż ostatnio. Buczek i Przemo? Może powiem tak. Panowie, widzimy się w nowym sezonie. Będzie dobrze, chłopaki, głowa do góry. Juniorów znowu nie było. Uwaga, formacja juniorska Grudziądz 1, Sparta 13 plus 3 bonusy. I co tu więcej powiedzieć? Podsumowując, GKM pakuje walizki i na wakacje. Jestem ciekaw, jak załatają dziurę po stracie Artiona na przyszły sezon. Ale na to przyjdzie jeszcze czas. A Spartanie? Teraz jadą do Rybnika i chyba można już dopisać im punkty za to spotkanie. Czy starczy im to na playoff? Nie mam pojęcia, ale 14. runda już przed nami. Oj, będzie się działo. No to spójrzmy sobie jeszcze na tabelę. A tutaj?
Oj, szkoda mówić. Pierwsze miejsce oczywiście pewny playoff Fogo Unia Leszno 25 punktów. Również pewne miejsce w playoffie mają moje Bermudy Stal Gorzów z 21 oczkami. No i teraz nie wiadomo. Na razie na trzecim miejscu jest RM Solar Falubaz Zielona Góra z 20 oczkami. Tuż za nimi Eltrox Włókniarz Częstochowa, ci z kolei mają 19 punktów. Na piątym miejscu Betard Sparta Wrocław z 17 punktami. Na szóstym miejscu również walczący o playoff Motor Lublin z 17 punktami. Grudziądzanie, tak jak powiedziałem, już sezon zamknęli. Zostają na siódmym miejscu z 10 punktami. No i spadkowiczów już znamy od dawna, są nimi PGG ROW Rybnik z 2 punktami. No i co, moi kochani, jaka dwójka dołączy do Leszna i Gorzowa? I jeszcze szybki rzut oka na top 10 zawodników z najwyższą średnią biegopunktową. A tutaj na prowadzeniu bez zmian Emil Sajfutdinow ze średnią 2,554, drugi jest Artiom Łaguta, średnia 2,480, na trzecim miejscu BartoszZmarzlik 2,472, na czwarte wskoczył Maciej Janowski ze średnią 2,232, na piątym jest Martin Vaculik, średnia 2,224, szóste miejsce to Leon Madsen, średnia 2,194, na siódme wskoczył Grigori Łaguta, jego średnia to 2,154, ósmy jest Tai Woffinden ze średnią 2,101, na dziewiąte spadł Jack Holder ze średnią 2,077 i w dziesiątce pojawił się Nicki Pedersen ze średnią 2,057. No i dojechaliśmy do końca. Moi kochani, powiem wam, ja sam nie wiem, jak my to wszystko wyrabiamy. Jest bardzo ciężko. Także mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. Tak więc żużlowe świry zakręceni w lewo to tyle na dziś. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!